No, cześć.
Cześć. Hej, Dresia.
I Anitox.
No.
No.
E, czekaj, żebym teraz nagrywania nie wyłączyła. Dobra, udało się.
Dzień dobry.
<laughs>
Dobra, to jest nasz pierwszy escape. E, nie znam nazwy, nie pamiętam.
No, jak zawsze.
To idziemy. <laughs> Idziemy.
<laughs>
<laughs> Niedobra jesteś.
E, koszulka mi wpadła do pierogów.
<laughs> A ja... <laughs> Idziemy. Chodź. To ty przeczytaj tą historyjkę, ja zasady poczytam.
Było dziesięciu ludzi. Uważaj na pułapki, dobre. Ej, z której strony do której mam to czytać?
No od lewej do prawej.
<laughs> Dobra. <laughs> Jeszcze raz. Wy tego nie słyszeliście.
No.
Było dziesięciu ludzi. Fabuła jest oparta na faktach. Uważaj na pułapki dobrej zabawy. I umarł tu.
A tu nie ma tabliczki.
No. <laughs>
<laughs> Można niszczyć tylko wełnę koloru jasno-niebieskiego. Ej, sorry, jasno-niebieski. Nie niszcz toru. Nie używaj własnych itemów. Dobra, no to pa.
Czekaj.
<laughs> Czekaj, tu piszę start, dobra. E, to ja może pierwszy. Hop. A, shit! <laughs>
Ha, ha, ha. Ja jem pierogi.
Aha.
<laughs>
Czekaj, lecę do ciebie.
No to już nie poleci. Ty. E, myślałam, że się zatrzymał.
<laughs> Czekaj, gdzie ty jest?
Ej, gdzie ja jestem? Au.
Czekaj, tepam się do ciebie. E, a kuku? <laughs> Nie!
W bremę się bawię.
To było niegrzeczne.
Trudno, nie jestem w szkole. Czekaj, nie tepaj się, ja tam przeskoczę. Dobra, nie przeskoczę. <laughs> Mój wynik zero, najwyższy jaki miałam.
Czekaj, to ja chyba to przeskoczę. Czekaj, udało się. Hop.
To ja się tepnę.
Nie, bo jestem na kamieniu. Dobra, teraz się tepaj.
To było dziwne. Ale dobra.
Tylko nie mnie do ciebie, tylko najpierw pisz Dresia.
T P, Anitox.
Nie, Dresik! Ty cioto!
<laughs>
Kurwa, spadłem. Nie.
Ej! <laughs> Głupi jest.
Wiesz co, ja się prześpię w łóżku, a ty może wyjść z serwera. Au. Albo ty się prześpisz.
Ja.
Kurwa, no wali mnie ten ogień. Ja będę pierwszy.
Nie, dresy mają pierwszeństwo.
O ty geju. Kuźwa. Zaraz się... Dobra, prześpij się.
No.
Masz łóżko?
No.
Dzięki. <laughs> Kurde. Dobra, śpi. Ah.
Teraz ty mnie rozwalisz.
<laughs> Dobra, czekaj, wychodzę. Nie ten serwer, Jezu.
<laughs> I dobrze ci tak.
<laughs> Tu jest ten serwer. A kuku.
To po co my to przechodziliśmy, jak można to było łatwo stegować?
Weź to nie obchodź tego, będzie śmiesznie, jak tędy pójdziemy, chyba. O fuck!
Ej. <laughs> Co, wlazłeś do lawy?
Skąd wiedziałaś?
<laughs> Bo ja to wiem. Nie dmuchaj tak do tego mikrofonu.
Nie dmucham.
No nie w ogóle.
Ja do niego rozmawiam.
Ja idę do pomieszczenia po...
Czekaj. Kibla. Ale z ciebie cheater.
Ze mnie?
No nie?
No nie no. Przeszedłeś to podobno.
No, ja tego nie przeszłem. Kto tak mówił? I kiedy?
No nie wiem.
<laughs> No właśnie.
E, czekaj.
Kurde, nie no.
Ale to głupie jest.
Żebyś wiedziała.
No. Żeby nie było, to on wybierał mapkę, to do niego skargi.
Nie do mnie, tylko do Dresika, bo jej się nie chciało nic znaleźć lepszego.
Ta, ja szukałam do dwóch survivalów mapki.
W zasadzie do escape'a i będą wszyscy szczęśliwi. Kurde, nie trafiłem w drzwi.
Nie, bo ostatnio jak ja pobierałam, to to było z chomiku i, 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 i było źle. Nie w tą stronę, wózku głupi.
Ja
Nie w tą <laughs> stronę ci mówię. Idź. Idź. Dobry wózek.
A kuku. <laughs> Kurde.
A ty masz iść drugą stroną.
Ja chcę. Dziękuję. <laughs> O, dobra, ja idę. Pa.
Cześć.
Weź tutaj ten wózek dopchaj.
No to pcham.
I jeszcze. No. Co te pistony robią?
No, ty powinieneś iść z drugiej strony.
No i się odezwała.
<laughs> Boże święty, co to za tragedia.
Nie no, lawa.
Dobrze ci tak.
Ej, to chyba będzie długi odcinek.
<laughs> Jaki głupek.
To,
To ja już to popcham.
to ty zapchaj. To będzie długi odcinek, coś mi się wydaje.
Ja już nie mam limitu.
Ja też.
No to masz problem. A, to nie to.
<laughs> Jaka ciota. W ogóle ty się słyszysz?
<laughs> Nie.
<laughs> To umyj uszy.
No i którędy ja tu mam... O, skrzynka.
No się, o kurde, nie! A już byłem na końcu.
Co to znaczy went up in flames?
Nie wiem. Wiem, że Flames to jest ogień.
Aha, czyli że spłonąłeś.
<laughs> No chyba.
A fire to nie było ogień?
Jedno i to samo chyba. O fuck, nie, no kuźwa. <laughs> Głupi escape.
No widzisz. Tak samo mądry ten, kto go wybierał.
Czyli ty.
Ta. Ja.
Nie, sorry. Ten najmądrzejszy jest ten, kto go tworzył. Zamiast, żeby to jakoś w miarę ładnie oddzielić, to ten jakiś burdel zrobił.
Ty, a skąd ty się tu wziąłeś? A.
Co?
<laughs> Dobra, nieważne.
<laughs> Kotlet? <laughs>
Zostaw kotlety w spokoju.
No ale sznycle. Jestem na końcu! Chyba wskoczę. Kurde, wskoczyłem! O nie, tu się utopić mogę chyba. Czekaj. Pamiętaj, niszcz tylko wełnę w kolorze jasny niebieski, jak to tam było napisane.
Tak, tak, tak. Jasne.
Ja pierdzielę, ja się utopię. A nie, nie, nie utopię się.
Jest ich na razie dziesięciu, pamiętaj.
Skrzynka. O ty zdziro.
He, pusta. Oj, oj, oj.
A kuku, ja idę w prawo.
A! To mnie bije.
O, skrzynka, dwa diamenty, ui.
Ja idę prosto na chama.
Lawa. Fuck, lawa. O fuck, lawa.
Też się cieszę.
No też się cieszę, bo kurde wziąłem prawie wdepłem specjalnie.
A widzisz tam drzwi, czy nie?
A gdzie? <laughs> Nie.
O, też jestem przy lawie.
A, fuck, coś mnie... O, strzały złapałem w locie chyba. Czekaj, gdzie jest drzewo?
Ale mnie tutaj laguje.
O, fuck. A mnie tak średnio.
E, co mnie bije?
O, dzień dobry.
Nie.
I ci jebnę.
Ja cię nie lubię.
<laughs> I wejrzę, no. Skacz. <laughs>
Kazałeś skoczyć.
Ale żeś ty miała wędek. Skąd ty miałaś tyle wędek?
No, w skrzyni było.
A nie mogłaś mi jednej dać?
<laughs> Nie.
Przeszłem. O, skrzynka i trzy diamenty. Ui. No coś ty... Wepchałaś mi się na hamę.
<laughs> E.
I gdzie mamy iść dalej? Wiem.
No, żeś drogi pomylił.
O shit!
Co?
No to już wpadłem.
<laughs>
Dobra, tędy. <laughs> Chyba.
Którędy?
<laughs>
E, dobra, nieważne.
Musisz, musisz być, musisz być szczęśliwa ze swoich umiejętności.
No wiem.
Ty, chyba znajdę wyjście zaraz. O ile mnie jakaś strzała nie jebnie w łeb. O, skrzy- znalazłem wyjście.
Czekaj moment.
Ui.
Ja zobaczę, czy mi się film przesłał. Ja nie mogę, to za głupi film. Kto do mnie pisze?
Ja sprawdzę, czy mi się nagrywa, czekaj. <laughs> Kurde, czekaj, moja matka przyszła.
Pozdrawiam tą tamtą, jakiej tam. E, rybenika. I pacana, żeby nie było. Co to jest, jest w ogóle? I to...
Dobra, wróciłem. No co ty robisz?
<laughs> No wchodzę ci na klocek.
No. Nie. Tak. Czekaj.
Nie!
Cicho.
Spadłam.
Dobra, już jestem.
Nie no, wiesz co, nie macie, a chodzisz.
<laughs>
Ojoj. <laughs> Do dupy to jest.
Jaki screen?
Ile tu klocków?
Nie.
Raz, dwa, trzy, z czterech, pięciu. Na oko. Mogę zabrać pierwsze pięć klocków?
Nie pozwalam ci. Jezu.
Ale bo ja to sobie
Dresik! Otóż to!
No to daj mi no dojść. Yy.
<laughs> Jakie ułatwienie. A kuku. Ała! Spadaj. Au! Nie bij mnie, tylko... A kurde. Nie no, to jest niesprawiedliwe.
Ojoj. <laughs> Głupi klocek.
No co ty robisz?
<laughs> Nie bij.
Abi nie byliście kolegów jak.
Ej, Dresia! Chcesz dostać? Weź to odłóż, ty brzydalu.
No to <laughs>
Połóż to koło mnie tu.
nie, bo nie doskoczysz, muszę kilka zebrać.
Jaka parówka. Jezu, jestem na samotnym klocku. Z Polką. Ej, nie niszcz mojego. Nie!
Ziemniaki masz. Ziemniaki. Z czego się śmieję? Dzięki.
Z ziemniaków i barszczu.
A tam jest jakaś woda, czekaj, ajdź. Gdzie?
No, no co ty robisz?
Ja idę do wody. No, ała!
No, laguje mnie.
No mnie też troszeczkę. Ała!
Oj, oj, chwila, moment. Ktoś idzie.
O, lawa. O! Magiczna lawa, magiczna. Au.
Przez to wszystko zapomniałam, że jest mi gorąco i że musiałam zjeść pierogi, których jeszcze nie zjadłam.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
O kurde, na górze, ale to jest przekichane. No, ale głupie strzały nie mogą sobie we mnie trafić chyba. Aaa!
<laughs> Jeszcze ja się do ciebie tepnęłam.
A! Za, jest, wiem. Nie, co nie? Nie zamykaj za sobą drzwi, jak już wejdziesz.
Gdzie?
No, bo tu są drzwi, nie? Jak, nie zamykaj ich, żeby było wiadomo, że tam już ktoś był.
Ja idę za tobą.
Ja cię zaraz walnę. O!
No ja rozwalę szkło.
Nie rozwalaj szkła! Tu jestem, dziewczynko. No jaka? Jezu. Dresia.
Jest, na chama.
O co, kaman?
A do dupy to jest.
Czekaj. To ja może tędy pójdę. Jezu, nie, żadna strzała mnie nie trafiła jeszcze.
A ja mam napis.
Też chcę mieć napis.
Jeden z nich umarł i zostało ich dziewięciu. Ej, masz iść do mnie, wiesz o tym?
No wiem.
Oj, oj, oj. Ale chamstwo.
Hello.
Fuck, gdzie ty jedziesz, debilu?
No gdzieś ty... Czemu ty tu jesteś?
<laughs> No masz.
Hop. <laughs> Kurde, no trafiłem!
<laughs>
No co byś ty zrobił?
No teraz tam, no.
Aha.
No, czemu mi łapiesz za wędkę? No co ty robisz?
Ja ci nie A ty!
No ja rzucam wędką.
A ja strzelam.
No dupa jaś.
No weź ty nie rób, coś zrobiłem, widzisz? No kur...
<laughs>
<laughs> Jest.
No.
To pa. Ja idę.
Ale.
<laughs>
Widzicie, tak mnie zostawił. Ale chamstwo!
O, tu jest lód, świetnie. Ała!
<laughs>
Au, au!
Teraz ja oberwę. Ej, czekaj, nadzieję cię na wędkę.
Nie da się. Ała!
No nie musisz mnie bić.
A ty mnie.
Nie, ja ciebie akurat muszę.
<laughs> To nie ma sensu.
To ma sens. Taki, że nie jest... Taki, że nie ma sensu.
Hmm.
To jest sens bez... To jest sens bez sensu.
<laughs>
Ej, czekaj, bo tu drabinki są. Ah! Fuck you.
No i o to chodzi. O, prawie przeszłem. Na ten, a ty żeś na dół poleciała. God. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzięki.
Spadaj. Ała! Wpadłem.
I dobrze, dzięki.
Czekaj. Ała. To mnie bije.
Ej, no ja wchodzę w kaktusy na survivalu.
A! Kurde, nie. Tu jest ogień. To się pali, nie bij mnie jeszcze.
Nie było nic o gaszeniu.
No w sumie nie było.
Cześć! Cześć!
No cześć, cześć. <laughs> Ała!
Ale nie z tobą się witam, tylko z moją mamą, no.
No wiem. <laughs> We, nie! Ja chcę wejść. No.
No bo ja nie umiem tego kroić.
<laughs>
Nie gadam głupot. Było coś o kaktusach?
No, można tylko niebieską wełnę jasną. Ała! No weź, co ty cheaterze robisz?
No wchodzę.
Nie wejdziesz, ja pierwszy. I tu się nie da wejść, to jest zamknięte i tam jest ten obsydian.
To, bo coś przegapiłeś.
No, no i odezwała się ta, co nic nie przegapiła.
No.
Weź tego kaktusa tutaj.
Gdzie?
<laughs> Jest!
<laughs>
O, tutaj jest płytka naciskowa.
Gdzie?
No się, <laughs> zbloczyłem się!
Tepnę się.
<laughs> No co się zrobi? Zabiję cię za to. Albo nie.
Dupa ja.
Hop, hop, hop. O, tu coś jest. Tepnij się.
No to właśnie to robię.
O kurde!
<laughs>
Co ty robisz? Weź zejdź z tego. A, tu ja stoję. <laughs> A nie, lawa!
Pomocy.
Ja nie chcę. O, tu lawy nie ma. <laughs> A kuku. <laughs> No weź.
Daj mi piasek. Aha, bo już polazłaś.
Nie mam. Ja już przeszłam.
Ty, ja chcę...
O, a ja będę teraz palić pomieszczenie.
Gitę. Nie pal, ja też chcę spalić.
Nie, bo jest tylko jedna zapalniczka.
No weź! Ty chamiszonie. Daj trochę. A co tu pisze?
No nic. Papej, no.
<laughs>
No dobra, wejdź sobie, wejdź sobie. Ej, no. No dobra. E, skończyła mi się zapalniczka. Trzymam je tu.
Hop, hop. Hop, hop. Ała! No nie!
<laughs> Kupa nie lody.
<laughs> Płotki spaliłaś.
<laughs>
Co? Czekaj, ja muszę na chwilę iść. A tu woda jest, ui.
E, to nie moja wina.
Zaraz przyjdę. <laughs>
Ojojoj.
Babo Sara.
Jakiego sera twój brat mi?
Dobra, jestem.
A ja wyrosnęłam drzewo.
Wow. A,
Nie chcę. Nie chodzę w kieckach. No właśnie, a zresztą.
a co?
Drzewo wyrosnęło.
Ja też chcę.
<laughs> Wyrosnąć? <laughs>
<laughs> O, łóżko.
O co w tym chodzi?
A kuku. <laughs>
Ej!
Ja chciałem przespać się.
Trzeba było powiedzieć, wyszłabym. Teraz wszyscy znają twój, te, I P.
A już wychodziłem i też znają, więc nie, <laughs> co za różnica.
No ale ciebie nikt nie ogląda, a mnie dziewięć osób. A, bo tutaj też trzeba zasadzić.
<laughs>
<laughs> Ej, ej. <laughs> Oj, oj. Ej, prawie.
Ojoj.
To pa, ja idę dalej.
To nie ja!
Po tym nie ma odwrotu. Chodź tu, Dresia, potrzebna jesteś.
Przyszłam.
Właź tam. <laughs>
Gdzie? Nie, dobra. Ale fajnie. No i duszę się.
Co?
Duszę się.
Chyba nie, a co? <laughs> To ja wyjdę.
Ej, tam było wyjście.
A to jest szkło. <laughs> A kuku. Ja też chcę. Teraz ja jadę.
Czekajcie, tata do mnie dzwoni. Halo? Ja siedzę przed komputerem, a co tam? Nie.
Pierdzi ci, Dresia!
O ja, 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 ja jem pierogi.
Dresia, pierdzi ci! Dresia! <laughs> No i wagonik pojechał.
Nie chce mi się jechać do McDonalda. A coś ty się dar do telefonu?
Wagonik pojechał. Co?
Coś ty się do telefonu dar?
Do ciebie się darłem, że ci pierdzi telefon.
<laughs>
Wagonik się zgubił.
Oj tam, oj tam. Oj, oj, lawa.
A no to chodź tutaj, gdzie ja. No nie wiem, czy wiesz, ale ja tu weszłem i tu jest fajnie. Ciekawe, gdzie jakaś niebieska wełna będzie. <gasps> Drzwi, o to Boże! I spadłem. <laughs> Chodź tu, tepaj się. Chyba że nie chcesz. Au.
Ja się przejdę.
No to ty się przejdziemy. Hop. Hop, hop.
Hejoj, lecimy, lecimy. O.
Hejo! Hejo, hejo, hello.
Zaraz dźwignię rozwalę.
Nie, no, <laughs> nie mogę zesprintować się.
To chyba była te, to coś, co się tu od...
Dzień dobry.
No, a co ty tu robisz?
<laughs> Escape, escape, co ja gadam, e, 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 to się nazywać inaczej, to się na... No, nie w dół, tylko w górę. To się nazywać parkour.
Au.
What? Ła! No coś ty zrobiła, dziewczynko! Weź to zostaw, Dresik, bo powiem Madzi. <laughs> No Madzikowi.
Jaki Madzi?
Nie wiem, nie wiem, co jej do tego, ale jej powiem.
Oj tam, oj tam. No kablujesz na mnie.
Madzi.
Czy mogę Zagrać.
Co mi tu skaczesz? No przesuń się.
Ja chcę...
Abi.
Co?
Ja mogę na Afrykę zagrać?
Tu jest ciemno.
Jasno tu jest. No możesz.
Co mogę?
Nie ty, Jezu. O, włączyłem.
Ta, Montrela.
Aha, fajnie. Ła! No. A!
Abi, zo, zo, zobacz, zobacz.
<laughs>
Zbugowałam się.
Jak, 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 miecz, miecz.
Mhm, tam.
A nie. O, ulala. Ha.
Dajże to.
Nie.
Teraz ja! Ty żeś wszystko wyciągała.
<laughs> Nie! Masz.
Giń!
To czekaj, masz połowę. Było sześć. Ale ja chcę moje kaktusy.
Mam jednego, haha.
No trudno. Ja mam dwa.
Au.
Ale nie bij.
<laughs> Au. Masz kilof, bo bym wykopał ten węgiel.
Zatkaj się.
<laughs>
Cicho, bo się skacze. Cicho.
Dresik, miażdżysz. <laughs> Jezu.
A co ja się męczę?
O co, o co ci chodzi tym razem? Ale ty jesteś głupia.
Jak przejdziesz, to daj znać.
Przeszłem. Aj!
Co?
No, <laughs> przez ciebie spadłem.
I dobrze ci. E, tu jest woda!
No Grześ, czekaj chwilę.
Co chcesz od mojego wujka?
No ale jak chciałeś położyć, no dziecko.
Nie masz mojego P S P, już ci to mówiłem sto razy i powtórzę jeszcze raz.
Zdejmij po pierwsze rękawiczki i sobie usiądź na łóżku.
Nie dam mu P S P już, ma swoje, ma swoje, nie.
Daj. Dobrze, daj mi to.
Nie, nie działa, brawo. Nie odkupujesz. Dobra, wróciłem. Coś... Ty brzydal. Mhm. Dlatego, że ty...
No czekaj, mapkę będę naprawiać.
Zaraz ciebie naprawię. <laughs> Zaraz!
Nie, mnie nie trzeba.
No! Dresik. No woda tu jest!
<laughs> Zabugowałam się.
Ja muszę kończyć ten odcinek. Znaczy, no bo muszę iść.
Czemu? Czemu?
No nie, no do wody mnie wrzuciłaś.
<laughs>
Ty brzydka kobieto.
Co ja jestem?
No coś ty zrobiła! Opa ci zaraz wezmę.
Dzień dobry. <laughs>
Świnia.
Wyłącz to. No. I <laughs> się czekaj, tepnij teraz.
Nie, bo mnie zrzucisz.
Nie zrzucę cię.
Czekaj, zjem pieroga tylko.
<laughs>
<laughs> No, gdzie ja się pojawiłam?
W dziurze. A! Weź to przesuń. Stój na tym. Dziękuję. Skrzynka. O, wiadro. Dużo. <laughs> Już. <laughs>
Hej! Co to miało być?
Wiadro. O, jeszcze wiaderka. Weź se kilka. Tam skrzynia jest, weź se ją.
Tutaj musisz wlać wodę.
Już? <laughs> A tu też mogę? <laughs> Nie wylało się? <laughs> O. No już! Ja muszę kończyć Dresia. No niestety.
Czemu?
No, no, no nie wiem. Po prostu muszę gdzieś jechać do tego. No nie pamiętam, ale <laughs> muszę gdzieś jechać. Dobra, to... Y, cześć. <laughs>
Cześć.